Julian Tuwim. Ptasie Radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat. Pierwszy słowik zaczął. Tak. Halo? O, halo, lo, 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 lo. Tu, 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 tu. Radio, radio. I na to wróbel zatarlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika. Kot w butach. Było kiedyś trzech braci, którzy odziedziczyli majątek po swym ojcu. Najstarszy brat otrzymał młyn, średni brat dostał osła, a najmłodszy musiał zadowolić się kotem. Gdy jego pan jechał z królem i księżniczką, kot w butach biegł przed
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa. Pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa.
Duży słoń. Mała pszczółka. Głośny lew. Cicha myszka. Szybki lampart.
Pięknie zilustrowanej książce Tu kwitnie miłość mamy parę staruszków, którzy dbają o swój ogród i o siebie. Pewnego dnia jednak jedna z tych osób idzie do szpitala i druga za nią bardzo, bardzo tęskni, zaniedbując ogród. Ale wtedy wkraczają do akcji przyjaciele i znajomi, bo o ogród, o emocje i o miłość to trzeba dbać, warto się nimi opiekować.